Tutti frutti, pa, pa, pa.
Audycja Tutti Frutti, a w niej, no właśnie, Michał Wierba aka Mike Verba. Właściwie nie wiem, jak cię teraz przedstawić przy tym nowym projekcie, czy Mike Verba, czy jednak Michał Wierba. No Michał Wierba.
Jedno i drugie. To zależy od, że tak powiem, szerokości geograficznej.
Mhm.
Pseudonim narodził się w taki sposób, że grałem koncert w Baltimore i po tym koncercie ktoś do mnie podszedł i powiedział, że fantastycznie grasz, ale twoje nazwisko jest niewypowiadalne absolutnie <laughs> i musisz coś zrobić, żeby to było, nie jesteśmy w stanie wypowiedzieć twojego nazwiska.
Mhm.
I co ciekawe, nie ja wymyśliłem, tylko właśnie ta osoba, nie pamiętam, kto to był, z publiczności powiedział, że Mike Verba to brzmi jak ktoś, z kim chciałoby się, nie wiem, przebywać, z kim chciałoby się hangować, może tak. Ja sobie pomyślałem, okej, w sumie brzmi dobrze. No to tak to powstało.
No proszę, i doszliśmy do clue, no bo to właściwie jest chyba pierwsza płyta, gdzie tego pseudonimu używasz tak oficjalnie.
Tak.
Mało tego, jest to pierwsza płyta winylowa w twojej dyskografii. Pokazuję ją tutaj do kamer w studiu, bo to jest bardzo ważny moment w twojej drodze artystycznej. No właśnie, ale żeby do tego dojść, do tego dojrzeć, musiałeś tę drogę przebyć bardzo długą, nie chyba wyboistą, ale taką bardzo ciekawą, bo późno ją zacząłeś, w wieku 17 lat zacząłeś grać na fortepianie.
Tak, to jest prawda. Nie dawano mi żadnych szans. Jestem takim, no pamiętam, że nawet, że mój nauczyciel, ja grałem na perkusji przez jakiś czas, powiedział mi, że jestem postacią tragiczną jak Konrad Wallenrod.
Mhm. Ale dlaczego? <laughs> Widzę uśmiechniętego faceta.
<laughs> Bo ścieżka, którą wybrałem, jest absolutnie nie do przejścia i nie do zrobienia. Okazało się zupełnie inaczej. Okazało się, że właściwie zacząłem, miałem 17 lat, 3 lata później już, 3-4 lata później już wygrałem zadymkę jazzową.
Mhm.
Także to stosunkowo szybko poszło. Pamiętam, że bardzo, bardzo dużo mi zajęło czasu, bardzo dużo czasu spędzałem wtedy w sali, bardzo dużo ćwiczyłem, bardzo dużo pracowałem, bo miałem po prostu ogromne braki wtedy, prawda?
Mhm.
No bo siłą rzeczy, zaczynając w wieku lat 17, to nie ma szans. Kiedyś ten repertuar trzeba, prawda, przerobić, trzeba to wszystko wgrać przede wszystkim. I ja miałem takie, moje doświadczenie było takie, że ja wiedziałem od zawsze, jak ja chcę brzmieć. Ja słyszałem to wewnątrz siebie. Natomiast droga do tego, żeby to otworzyć, żeby to wychodziło w takiej formie, w jakiej teraz wychodzi, no to zajęła czas, prawda? Więc tak, no, jestem takim przykładem tego, że można zacząć w każdym, że tak powiem, wieku i można robić rzeczy, no, kiedykolwiek.
Dlaczego w twojej drodze, w twojej koncepcji, pomyśle pojawił się fortepian?
Dlaczego fortepian?
Co w nim jest może tak magicznego?
Myślę, że możliwość kreowania całości świata przedstawionego. Bo jest to dla mnie zawsze ważne, żeby moja wyobraźnia, to w jaki sposób słyszę, to w jaki sposób czuję, żeby tworzyło cały świat, który obejmuje słuchacza.
Mhm.
I najłatwiej chyba to robić na fortepianie. Najłatwiej to jest, że tak powiem, takie tricky słowo tutaj, bo to jest trudne. Natomiast fortepian umożliwia w ogóle zasób środków do tego, żeby to robić. Jeśli jeszcze dołączymy do tego elektronikę, instrumenty takie jak Seaboard, instrumenty takie jak rozmaite syntezatory, produkcja i tak dalej, no to już dostajemy taką pełną, gotową barwę, jakby bazę barw, z których można budować. Zawsze byłem wyczulony na malarstwo, na kolory, na emocje, które są w obrazach i później, kiedy chciałem to przenieść na dźwięki, no to ten fortepian, ta rozmaitość właśnie brzmień, barw, dotyków instrumentu, różnych dotyków, które mam na instrumencie do dyspozycji, no to siłą rzeczy to wyszło, prawda, w mojej grze.
Ja na początku, jak przedstawiałem ciebie, że jesteś w studiu, zabrakło jednego takiego sformułowania, bo może użyłbym, gdybym był na scenie i zapowiadał twój występ, że światowej sławy.
Mhm.
Ale pytanie, czy to jest dobre sformułowanie w twoim kierunku i użyte, czy też nie? No bo jednak jeździsz po świecie, współpracujesz z fantastycznymi muzykami. Właściwie o tym moglibyśmy rozmawiać bez końca.
Tak, mam sporo współprac międzynarodowych na swoim koncie. Bardzo to lubię. Była to taka rzecz, która mnie ukształtowała, bo zupełnie inaczej się gra taką muzykę, jak ja, czy to jest jazz, czy to jest elektronika, czy jakkolwiek to nazwać. I zupełnie inaczej się ją gra, kiedy człowiek dotknie współpracy z ludźmi takimi jak Ronnie Burrage, jak Wayne Escoffery, Chico Freeman, ludźmi, którzy grali, tworzyli tę muzykę jakby w samym takim korzeniu, w samym takim najbardziej bazowej, takiej podstawowej, jakby esencjonalnej, o, może tak, formie. No jeżeli się, nie wiem, kilkadziesiąt razy wyjdzie na scenę z perkusistą Wayne'a Shortera, no to cokolwiek już potem nie gramy, to nosi to piętno, to gdzieś to piętno zostaje na nas. Nawet jeżeli później, nie wiem, biorę muzykę bardziej może contemporary classical, bardziej może jakąś ilustracyjną, no to zawsze gdzieś ten ślad pozostaje. Nawet w tym, jak się tworzy formę, nawet w tym, w jaki sposób się oddziałuje na słuchacza, w jakiejś takiej charyzmie, która zostaje w muzyce, bo to jest ciekawe, że jeśli ktoś wychodzi przez szereg lat na scenę z kimś takim jak McCoy Tyner czy Wayne Shorter, To samo bycie w jednym pokoju z takimi ludźmi wymaga bardzo, bardzo dużego poziomu charyzmy, poziomu czegoś takiego skupiania uwagi na sobie, prawda? Tak jak w filmie widzimy aktorów, jeżeli wyjdzie, nie wiem, powiedzmy sobie ten Daniel Day-Lewis, no to stanąć obok niego to już jest coś, prawda? Więc jeżeli ja stałem z takimi ludźmi w jednym pomieszczeniu, na jednej scenie i tak dalej i nawet się zastanawialiśmy, kto z nas to. <laughs> To było ciekawe. To później to zostaje, prawda? To później człowiek się już jakby, coś się w nim otwiera i to coś, ile razy wychodzę na scenę, tyle razy to coś jakby stara się dawać coś innym. Trudno o tym mówić, ale myślę, że wiesz, o co mi chodzi.
Mhm. Tak, na tej liście fantastycznych współpracy myślę, że zaszczytne miejsce jest również dla Daryla Halla. Chciałbym powiedzieć w ogóle, jak się poznaliście, bo rozumiem, że to jest Daryl Hall z tego słynnego duetu Daryl Hall and John Oates.
Tak. To chyba nie mówimy o tym samym Daryl Hallu.
Jeszcze jest jeden.
<laughs> Mówimy o basiście, basista Daryl Hall z Paryża, fantastyczny, z którym współpracowałem, grałem z nim kilka koncertów właśnie z Chico Freemanem.
Mhm. A już myślałem, że poszedłeś w tamtym kierunku. Aha.
Grałem również z basistów paryskich, grałem również z basistą Reggie Washington, basista z RH Factor. Więc tak, jakby ta plejada muzyków, z którymi grałem, jest dość duża, zróżnicowana i na pewno wszystko to zostawia na mnie swoje piętno. Tym bardziej, że wychodzenie na scenę z nimi to jest takie doświadczenie, że ja zawsze chciałem, ja nigdy nie uważałem, że jestem w jakimś sensie, nie wiem, mamy taki polski kompleks, prawda? Ja czegoś takiego w ogóle nie miałem nigdy. W sensie uważałem, że to jest coś niewłaściwego w ogóle myśleć w taki sposób. Umówmy się, jeżeli się zaczyna w wieku lat 17 i wie się, że się jest 10 lat do tyłu za wszystkimi, to nie ma czasu na takie zastanawianie się, prawda?
Mhm.
Czy ja jestem gorszy od kogoś, czy coś. Nie, człowiek wychodzi na 100%. Nie?
I to jest piękne. Do rozmowy z naszym gościem wrócimy za parę minut.
Tutti frutti, pa, pa, pa.
Michał Wierba jest gościem audycji Tutti Frutti. Te nazwiska, te fantastyczne postaci, które spotykasz na swojej drodze, czy to jest taka lista twoich życzeń i sobie tak odhaczasz po kolei, czy może są to jakieś przypadkowe zdarzenia, które ciągną za sobą, nie wiem, współpracę też w studiach nagraniowych?
Tak, zdecydowanie. Z Ronim Burażem nagraliśmy dwa albumy. Pierwszy był wydany w 2019 roku, nazywa się Dance of the Great Spirit i był Grammy Considered w 2020 roku. Kolejny, który z nim nagrałem, album wychodzi w tym roku. Jeszcze nie wiem, jaki jest tytuł. Wiem tylko, że w tym albo w przyszłym roku będzie premiera.
Nagraliśmy również jedną płytę koncertową, która też jest, że tak powiem, w archiwum na razie. I czy to jest lista ludzi, którą sobie odhaczam? Jakbym miał listę ludzi, którą miałbym sobie odhaczać, to myślę, że tam byłoby jeszcze dużo więcej nazwisk.
Może masz?
Ale część z nich już nie żyje. <laughs>
A.
Na pewno żałuję strasznie, że nie udało mi się zagrać z Wallace'em Roney, bo zmarł w czasie pandemii, a były do tego przymiarki.
Mhm.
I zagrałem z nim raz na warsztatach, ale to ja miałem wtedy, nie wiem, 20, 23 lata może, to jakiś taki początek, ale pamiętam, że to było niesamowite, bo pierwszy raz położyłem jakieś akordy i nagle on zaczął grać i nagle to wszystko zaczęło działać. Ja wiedziałem, że jakbym wtedy no, był na wyższym poziomie, jak jestem teraz, to w ogóle ta współpraca miałaby sens, prawda? No co, no mam wielu takich ludzi, z którymi gdzieś tam chciałbym zagrać, chociaż teraz bardziej się skupiam na tym, żeby ile mogę wyciągnąć z siebie, ile mogę z tego miejsca, które otwarłem, ile ja mogę stamtąd wyciągnąć.
Mhm.
Bo granie z innymi, współpraca z innymi to jest jednak zawsze jakieś może trochę, może nie chowanie się za nimi, ale zawsze jakieś stanie obok nich. A <clears throat> <clears throat> trudniej jest samemu tworzyć cały świat. To jest trudniejsze, ale też ciekawsze.
Adam Pierończyk, będąc dyrektorem Sopot Jazz Festiwalu, powiedział mi tak w jednej z naszych licznych rozmów, że trzeba dojść do pewnego etapu w swoim życiu, żeby poczuć się pewnie ze swoim instrumentem, żeby wejść do studia, zarejestrować jako solista płytę.
Samemu.
Samemu.
Zgadzam się.
Czy to jest właśnie taki moment, który poczułeś, że to spowodowało, że wszedłeś do studia, zarejestrowałeś ten najnowszy album właśnie, o którym teraz będziemy rozmawiać?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że to jest taki moment, kiedy człowiek akceptuje swój instrument, akceptuje to, jak na nim brzmi, bo moim zdaniem droga do własnego brzmienia jest taka, że nie tyle dążymy do jakiegoś ideału, który gdzieś tam jest, prawda? Tylko raczej mamy to brzmienie od samego początku i dojrzewamy do tego, żeby je zaakceptować.
Mhm.
Oczywiście ten proces biegnie w obie strony, no bo wiadomo, że stajemy się coraz lepsi z każdym tam zagranym koncertem czy z każdym doświadczeniem, ale jeżeli naprawdę chcemy usłyszeć instrument po swojemu i grać po swojemu, to trzeba zaakceptować to, w jaki sposób ja brzmię, prawda? Co jest też trudne tak naprawdę. Nie znam za bardzo ludzi, którzy byliby autentycznie zakochani w swoim brzmieniu. <laughs> Wydawać by się mogło, że wielu takich ludzi jest. Wcale to nie jest prawda.
A czy jest na takiej płycie właśnie autorskiej, gdzie jesteś tylko i wyłącznie ty i instrument, to jest łatwiej prezentować swoje kompozycje, czy cudze? Bo tutaj mamy do czynienia z albumem z coverami, z doskonale znanymi piosenkami, utworami, które jednak dzięki tobie zyskały zupełnie inne życie i zupełnie inaczej je pokazujesz.
Jakbym chciał pozować na takiego ekscentrycznego artystę, to bym powiedział, że wszystkie są moje. <laughs> Ale myślę, że wiesz, o co mi, rzuciłbym takie enigmatyczne stwierdzenie i nie powiedział nic, prawda? Ale ponieważ tak tego nie robię, to powiem tak, że tak naprawdę bierzemy utwór, słyszymy w nim coś własnego i ten utwór się staje nasz. I tak naprawdę gramy go po swojemu. Jeżeli gram Smells Like Teen Spirit, to w jakimś sensie w takiej wersji, oczywiście w cudzysłowie ja to napisałem, prawda? W taki sposób, jak to jest zagrane. Ja to tak usłyszałem. To jest też ciekawe, jak się interpretuje rzeczy, bo każdy słyszy w danym utworze zupełnie co innego. A tu jeszcze, gdzie mamy możliwość kreowania całego świata, to słyszymy tym więcej, bo przykładowo w Smells Like Teen Spirit jak oddać muzykę, która jest w pełni gitarowa, która jest bardzo, bardzo buntownicza jak na tamten czas i myślę, że nawet bardziej buntownicza, jak się to patrzy z perspektywy teraz, bardzo takiej ugładzonej muzyki, która jest obecnie. Jak taką muzykę przełożyć na fortepian? Jak to zagrać na fortepianie? Jak oddać to wszystko? Nie zagrać tam dźwięki. Dźwięki to każdy potrafi zagrać, nie? Ale jak przekazać te emocje? Jak znaleźć to coś w sobie. Dla mnie takim kluczem było, oglądałem wtedy filmy o superbohaterach. Wtedy to była Czarna Wdowa z Marvela, Avengers Endgame, te wszystkie filmy takie z tego takiego nurtu popkulturowych filmów o superbohaterach. I zauważyłem, że tam zawsze jest taki moment, że ten superbohater musi się złamać, zanim on uzyska te swoje supermoce, prawda? Ta kobieta kot wyskakuje, prawda? Zostaje wyrzucona przez okno i budzi się jako już ta kobieta kot, prawda? Ta Czarna Wdowa, tam podobna jest scena. I tam właśnie był użyty Smells Like Teen Spirit. Ja sobie pomyślałem, aha, o to chodzi dla mnie w tym utworze. Ten utwór jest o byciu złamanym i o znalezieniu siły dalej. I tak, dlatego tak go zagrałem. I właściwie każdy z tych utworów ma taką historię.
A jaki mamy klucz doboru tych kompozycji, oprócz tego, że mamy do czynienia z absolutnymi hitami albo utworami, które są przyklejone jak łata do danego artysty? Mówisz Smells Like Teen Spirit Nirvana, Nirvana razy dwa, bo jest Lithium. Mamy utwór Michelle zespołu The Beatles. Mamy nagle Careless Whisper, czyli łamacz serc, ale podany do połowy klasycznie, tak jak znamy, a potem zaczyna się dekonstrukcjonizm.
No tak.
A dlaczego akurat te utwory? One wszystkie dla mnie coś znaczą.
Mhm.
To znaczy, ja nie szedłem takim, to się może wydawać taka oczywista sprawa, że człowiek idzie takim nurtem komercyjnym, że tam, a to jest znane, to bierzemy. Ja tak naprawdę, jakby z ręką na sercu, ja tak nie robiłem. Każdy z tych, jeżeli ja słucham Careless Whisper, to no, wybaczcie, ale mnie ten utwór dalej wzrusza w jakimś sensie. Dlatego go zagrałem tak, jak zagrałem, prawda? Oczywiście on ma już taką estetykę trochę, no trochę kampową, może już jest taka estetyka tych lat 80., ale z drugiej strony to jest przepiękny utwór pod spodem. Jeżeli słucham Under the Bridge, ja autentycznie wierzę w ten utwór, prawda? Jeżeli mogę powiedzieć, że jeżeli ja słuchałem tego Under the Bridge i słuchałem tej swojej wersji, zastanawiałem się, jaka ona jest, to ja autentycznie poszedłem pod ten most, oczywiście nie ten oryginalny, tylko jakiś inny, i zastanawiałem się, co tam jest, prawda? Jeżeli słucham, nie wiem, jeżeli gram Michelle, to ja autentycznie wierzę w ten utwór. On ma dla mnie jakieś znaczenie. Ja go kiedyś tam gdzieś usłyszałem akurat jako dziecko i on mnie bardzo mocno poruszył, prawda? Teraz jako dorosły facet pewnie bym już nie był w stanie się tak wzruszyć, nie wiem, wykonaniem Michelle którymś tam kolejnym, czy kolejnym wykonaniem Careless Whisper, prawda? Ale czerpię z dawnych doświadczeń. Jeżeli wezmę, nie wiem, Can't Stop, to z kolei ja ten utwór usłyszałem wtedy, byłem w liceum i on dla mnie miał ogromne znaczenie, bo ja wtedy zaczynałem ćwiczyć na instrumencie, więc osoba, która zaczyna w wieku lat 17, na wszystko jest za późno, ale co, no Can't Stop, nie? <laughs>
Nigdy nie jest za późno do spotkania z Michałem Wierbą, Mike'em Werbą. Wrócimy za parę chwil.
Tutti frutti, pa, pa, pa.
W audycji Tutti Frutti Mike Verba, no właśnie, powiedzieliśmy o takiej dekonstrukcji, zaczęliśmy mówić utworów, czyli doskonale znanych hitów, szlagierów z repertuaru m.in. Red Hot Chili Peppers czy zespołu The Police. Ale tu w ogóle wszystko jest odwrócone do góry nogami, ale też podane w bardzo zaskakujący sposób. I nawet zaczynając od okładki i od warstwy wizualnej, tu się bardzo wiele dzieje, bo tu jest wiele ukrytych takich haseł, a może wskazówek, jaką drogą podążać. Czyli żeby zrozumieć dobrze tę płytę, to chyba trzeba być fanem albo przynajmniej zgłębić po części filmy Quentina Tarantino.
Coś w tym jest. Myślę, że w ogóle jakieś moje uwielbienie dla tej popkultury, dla jej motywów. No, jeżeli się bierze takie utwory bardzo znane, to trzeba jakiś klucz przyjąć i stwierdziłem, że tak zrobię.
Mhm.
Pierwsza płyta winylowa to na początku naszego spotkania ustaliliśmy. Jak to jest, słuchaj, w 2024 roku trzymać czarny krążek, który miał swój renesans, wydawało się dawno temu. Okazuje się, że na przykład na Wyspach Brytyjskich poziom sprzedaży płyt winylowych przekroczył wszelkie w ogóle spodziewane normy. Wrócono do poziomu 97 roku, a nawet jeszcze przeskoczono, czyli płyta winylowa okazuje się być tym jedynym słusznym dzisiaj nośnikiem.
Mnie to bardzo cieszy. Pamiętam taką sytuację, moje pierwsze zetknięcie tak na poważnie z nośnikiem winylowym, może takie świadome zetknięcie, bo oczywiście słuchałem płyt tam jako dziecko winylowych, ale pamiętam takie pierwsze doświadczenie, siedliśmy z kolegą kiedyś i włączyliśmy płytę, którą znam absolutnie na pamięć, znam tam każdy dźwięk, to jest płyta Mr. Hands Hancocka. I siedliśmy, włączyliśmy tę płytę i ona brzmiała inaczej. Ona po prostu brzmiała inaczej, bo inne rzeczy były bardziej słyszalne, na inne rzeczy się zwracało uwagę, inna była jakość brzmienia. To był, w jakimś sensie to był inny album. I mnie to bardzo cieszy, że winyl.
Czy praca nad tym właśnie krążkiem różniła się, jeżeli chodzi o master w stosunku do tego, co mamy w wersji kompaktowej?
Tak, tak.
Pilnowałeś tego jakoś? Dostawałeś te z presy, zatwierdzałeś, słuchałeś? Masz na czym słuchać?
Mam na czym słuchać, tak.
Bo zaskoczył mnie i to nie jeden artysta, który przyszedł do mnie z płytą winylową, no bo jest modna, bo jemu zależy, żeby taki nośnik był w jego dyskografii i kolekcji, ale jeszcze nie ma na czym słuchać.
<laughs> Nie, to ja mam na czym słuchać.
Uff. <laughs>
<laughs> Szczerze mówiąc, jeśli chodzi o proces powstawania albumu, tak, zatwierdzałem wszystko. Natomiast ja mam też takie podejście, że ja... To ciekawe, kiedyś Andrzej Sapkowski powiedział kiedyś, że artyście w pewnym momencie trzeba własne dzieło zabrać, bo jeśli się mu go nie zabierze, to on je doszczętnie zniszczy. <laughs> I to było przy okazji reedycji którejś tam, no, którejś tam jego czy opowiadań, czy esejów, czy czegoś. I ja sobie to wziąłem do serca, to znaczy ja pracuję do pewnego punktu nad albumem. Później oczywiście zatwierdzam i tak dalej, ale mam gdzieś w sobie tą taką... Mam gdzieś w sobie ten perfekcjonizm. Ja się wychowałem na zespołach takich jak, nie wiem, Steely Dan, którzy przerabiają po prostu utwory. Tam jak jest 80. take, to jest jeszcze za mało. Tu akurat było bardzo mało take'ów. Ja w ogóle teraz nie pracuję w taki sposób. Ja nagrywam rzeczy szybko. W ogóle robię rzeczy szybko. Natomiast wiem, że jeżeli bym się nie hamował, to ja bym przerabiał ten winyl jeszcze pewnie
Mhm.
a mam taką zasadę, że okej, dochodzę do punktu, to jest zrobione, okej, jedziemy dalej. Zapominam o tym, nie słucham tego później przez bardzo długi czas i dopiero teraz tak naprawdę wróciłem do tej płyty i słucham.
Właśnie, czyli słuchasz. Nie przeszkadza ci to, nie odseparowałeś się od tego, że już zamknąłeś się, płyta została wydana innym i już się od tego jak gdyby odseparowujesz.
Tak, słucham.
Te nagrania, te 11 kompozycji, które możemy znaleźć na płycie, nagrywałeś na setkę, czy to było...
Tak.
Ale rozumiem, że po tym opracowaniu, po tym dograniu szczegółów, w jakim kierunku powinieneś zawędrować przy wykonywaniu danej kompozycji?
To znaczy zależy od utworu. Niektóre są takie, że po prostu nie ma tam czasu, żeby się zastanawiać, co jest dalej. No, jeżeli gramy, nie wiem, Message in a Bottle, no to jest utwór, który raczej po prostu płynie. Jeśli chodzi o takie bardziej swobodne formy, to naprawdę nie wiedziałem, co zrobię i po prostu miałem tylko jakiś zarys i po prostu grałem. Generalnie proces nagrania trwał tak naprawdę jeden dzień. Po prostu wiedziałem, co mam zrobić, wszedłem, nagrałem. Lubię tak pracować, bo lubię być sam z materiałem, lubię być sam z instrumentem. Stał tylko stroiciel, który po każdym moim tam, powiedzmy sobie, 30-minutowym secie no, doprowadzam instrument z powrotem do formy takiej, żeby dało się znowu nagrywać. Realizator i tyle. Lubię taką izolację, podoba mi się to.
Ta płyta, czyli zamknięta forma.
Mhm.
Wersja koncertowa, rozumiem, wtedy hulaj dusza, więcej improwizacji i te utwory zmieniają się, jak rozumiem.
Tak, bardzo. Bardzo.
Jeszcze bardziej.
Tak, bardzo. Tak. Na koncertach towarzyszy mi również sekcja, także część utworów gram sam, część utworów gram z towarzyszącymi muzykami. Bardzo lubię jakąś interakcję z publicznością, każdy koncert jest inny. Jeśli ktoś był, to wie. Ja się nigdy nie przygotowuję koncertów. Koncert to jest dla mnie coś takiego, że ja wychodzę na scenę, słucham tego, co się dzieje i potem to oddaję oddaję publiczności. Pamiętam, że kiedy przygotowywałem się do tej płyty, to zacząłem sprawdzać, jak długo można grać koncerty solowe i jak długo można utrzymać skupienie publiczności. Bo w solowym graniu fortepianowym to jest zagadnienie, którym się trzeba zastanowić. No, co najmniej, to tak powiedzmy sobie. I zauważyłem, że tak mniej więcej to, że jeżeli będę w stanie utrzymać przez 30 minut skupienie publiczności, no to będzie okej. Taki sobie założyłem pierwszy taki threshold. Po czym się okazywało, że grałem koncerty na przykład półtora godzinne, godzina 45 i po czym grałem dwa bisy. I to było dla mnie jakby jeszcze bardziej interesujące, bo się zorientowałem, jak bardzo stawiając sobie takie wyzwanie, można swoje umiejętności podnieść. Jeżeli stoimy naprzeciwko publiczności i musimy utrzymać uwagę, bo nie ma komu, że nikt z nas tego nie zrobi, prawda? No jestem tylko ja, instrument i już. A to wszystko słychać. I To nasze ciało zaczyna reagować i wynosi nas na jakby wyższy poziom. Nie wiem, jak to powiedzieć. Więc wracając do tego, od czego zaczęliśmy, tak, to jest taki moment, że naprawdę poznałem swój instrument, zaakceptowałem swój głos i byłem gotowy, żeby taki album nagrać.
Michał Wierba w audycji Tutti Frutti, za obecność bardzo ci dziękuję.
Ja również dziękuję.
Teraz muzyka, niech zagra. Dzięki.
Dzięki.
Polski.FM Chicago.